Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. A to jest rozkład na kolejny miesiąc, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla osób spod znaku bliźniąt. Wszystkiego najlepszego życzę Wam, bliźnięta, spełnienia marzeń, radości. Niech Wam się szczęści, niech Wam się darzy, niech Wam niczego w życiu nie brakuje. Rozkład urodzinowy myślę, że zrobię dla Was oddzielnie. Jakoś tak nie czuję, żeby łączyć tych filmów, więc tutaj zrobię czytanie miesięczne, a urodzinowy rozkład zrobię w filmie osobnym. Także zapraszam do czytania, zobaczymy, co czeka Was w tym miesiącu. Oczywiście pamiętajmy, rozkład jest to ogólny, także nie każdy będzie z nim rezonował, ale myślę, że przy wkładzie waszym, waszej analizie i, i, i takim dostrojeniu się do tego czytania może okazać się przydatny. Zachęcam, żeby obejrzeć jeszcze czytanie dla swojego znaku wschodzącego, czyli dla ascendentu, dla księżyca um, i dla jakichś innych planet, jeżeli wiecie, że macie, dla jakichś innych znaków, jeżeli wiecie, że macie tam dużo planet. A na czytania prywatne zapraszam do mnie na maila. Mail jest w opisie tego filmu. Tam możecie się ze mną kontaktować, możemy spotkać się w rozmowie online, albo możemy przez kamerkę, albo możemy e, umówić się na takie czytanie typowe jak do tej pory. Także e, informuję, że jest nowa opcja e, spotkań, spotkania online. A teraz patrzymy, jaki będzie ten miesiąc dla Was. Miesiąc urodzinowy, czyli wchodzicie w kolejny cykl roczny. Co byśmy tutaj zrobili? Jaki rozkład? Ja tak trochę na, yy, na freestylu tutaj przychodzę, nie przygotowałam wcześniej rozkładu. To co, jakoś tak standardowo może. E, dobra. Energia na ten miesiąc, dwie karty się wyjęły. Dziewiątka kielichów i szóstka kielichów. Sprawy samozadowolenia, sprawy samoakceptacji są tutaj pokazane oraz znajomego środowiska w szerokim ujęciu tego słowa. Możliwe, że będziecie mieli do czynienia z osobami, które znacie ze swojej przeszłości. To może być przeszłość karmiczna, to może być również przeszłość dosłowna jakby.
z tego wymiaru, <laughs> no nie. E, ale to tak jakbyście szukali jakiegoś ukojenia i spełnienia, które może przez pewien czas nie było tutaj obecne, ale, yy, ale jest znajome, pamiętacie to, pamiętacie jak się czuliście, pamiętacie mm, z przeszłości te uczucia. Tak jak mówiłam, może to dotyczyć innych ludzi, niekoniecznie. Są tutaj kielichy, więc jest bardzo emocjonalnie w tym miesiącu. Mamy tutaj partnerstwo i mamy tu samotność. Tutaj widzimy, że osoba sama pije, jest skoncentrowana głównie na sobie. Tutaj mamy skoncentrowanie się na tym drugim człowieku. Więc też temat własnego jakby samozadowolenia i jakiejś takiej obopólnej satysfakcji również może być istotny w tym czasie. Ok. Tak to wygląda. Obszar skupienia, do czego dążycie? Do rycerza buław. Możliwe, że chodzi o jakąś postać z trygonu ognistego, yy, czyli lew, yy, baran lub strzelec. Możliwe, że chodzi tutaj o przeprowadzkę, zmianę warunków życia, ogólnie jakby takie dostosowanie się do warunków, zmienienie swojej codzienności, bo o tym też mówi szóstka kielichów. Może coś nie do końca Wam pasuje, coś nie do końca gra, czegoś Wam brakuje, no i szukacie sposobu na to, żeby jakoś sobie to w swoim życiu um, zaimplementować do swojego życia, jakoś sobie to załatwić, jakoś dostarczyć. Część z Was na pewno będzie chciała więcej lekkości, więcej jakiejś takiej zabawy w swoim życiu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy się uda. Z czego to się bierze? Głębokie źródła tej całej sytuacji. Dziesiątka denarów to może być rodzina, to może być wyobrażony sukces, wyobrażony taki, hmm, taki moment, w którym jesteśmy spełnieni. Mam takie poczucie, że Wy tutaj szukacie jakiegoś osta- ostatniego elementu do, do, do spełnienia, do szczęścia. Tu również może chodzić o pieniądze, yy, o łączenie aktywów z kimś. No pewnie nie dla, nie dla każdego, nie dla wszystkich, ale, ale tak może być. dziesięć denarów również mówi o majątku rodowym, generalnie o, spuściz- o spuściźnie rodzinnej, jaką mamy. Więc też może tutaj rozgrywać się przy szóstce kielichów między rodzeństwem, na przykład podział jakiegoś majątku, próba takiego dogadania się, może też próba sprzedania jakiegoś majątku.
W dziesiątkach mamy nieruchomości bardzo często, w dziesiątce denarów, więc e, może chodzić o przeprowadzkę, zmianę miejsca zamieszkania. Jakby dotychczasowe miejsce zamieszkania już nie spełnia swoich warunków, nie daje tego, czego potrzebujecie. Chcecie, chcecie zmienić lokal, może chcecie zmienić miejsce, nie wiem, miasto, kraj. Mm, tak może być. E, również sprawy rodzinne mogą Was bardzo wciągać i angażować w tym czasie. Co odchodzi do przeszłości? Rydwan. Ja mam wrażenie, że tu sprawy się uspokajają. Wy chcecie, żeby one były szybsze, ale tak jakby czas ten zachęca do tego, żeby troszkę się um, spowolnić, żeby trochę przyhamować i żeby przyjrzeć się. Wydaje mi się sobo, sobie i relacjom z innymi ludźmi. E, możliwe, że relacje z innymi ludźmi będą Was tak wciągać bardzo, angażować w tym czasie. Jakaś postać spod znaku raka może odchodzić do przyszłości, wycofywać się, już może być tej osoby mniej w Waszym życiu. Co nowego przychodzi? Król buław. Bierzecie sprawy w swoje ręce. I tak, może chodzić o to, że mm, poważnie podchodzicie do kwestii pieniędzy, do kwestii domu, kariery, przyszłości, też tematu wiązania się w pary. I wydaje się, jakbyście mieli duży apetyt na sukces, duży apetyt na um, pójście dalej, czy to w sprawach związkowych, czy rodzinnych, bo tu o różne rzeczy może chodzić. Pamiętajcie, że to jest energia i ona manifestuje się w różnych obszarach waszego życia. Czy chodzi o karierę, czy chodzi o dom, czy chodzi o y, relacje, cokolwiek. Jest pokazane, że y, macie duży, taki bogaty fundament dziesiątki denarów i plany w głowie. Tylko że ten czerwiec mocno może mieszać, że tak powiem, mieszać w relacjach międzyludzkich, w tym jak wy sami siebie postrzegacie, jak oceniacie siebie, swoje możliwości, swoją przeszłość, to do czego możecie dojść na podstawie tego, co do tej pory wam się przydarzało. Tak jakby musiała nastąpić ponowna, ponowna ocena i takie głębokie spotkanie z sam, samym sobą, ale, ale też ze swoją przeszłością w tym czasie. Dobra, zobaczmy, co, co wy macie, jak was pokazuje ten tarot. Jako królowo kielichów, bardzo emocjonalnie jesteście pokazani przede wszystkim.
Ja na tej talii nie mogę jakby przeoczyć tego, że ona odwraca głowę od tego dziecka, od największego, że tak powiem, elementu jej życia emocjonalnego, prawda? I to tak wygląda, jakbyście wy też, czy do tej pory, wydaje mi się, że do tej pory odwracali od czegoś głowę, nie chcieli tego widzieć, czy nie mogli zwyczajnie tego zauważyć. Zobaczmy, co to jest. As mieczy. No to tarot nie chce nam odpowiedzieć. Jakby mówi, że to jest dla każdego coś innego. Taki, taki moment po prostu rozpoznania, nazwania, bo as mieczy, ten Merkury w retrogradacji, wydaje mi się, że będzie Was do przeszłości wracał i jakbyście może celowo, niecelowo szukali odpowiedzi i wyjaśnień, dlaczego jest coś takiego w moim życiu, dlaczego idę w danym kierunku, bardzo zabiegam o to, tak jak wspomniałam, to mogą być różne rzeczy. Zabiegam, ale trudno jest osiągnąć to spełnienie. Trudno jest dotrzeć do tego finału, albo znaleźć partnera, albo zmienić pracę, albo coś osiągnąć, nie wiem, jakiś pułap finansowy, cokolwiek by to było. Ale tak jakby ten czerwiec właśnie z tym Was tutaj kontaktuje. Nie będzie Wam brakowało energii, tylko pojawiają się te przeszkody. Przeszkody, które mówią, ok, ty musisz coś zrozumieć, jakąś prawdę o sobie, o, o swoim postępowaniu, o swoim przekonaniu. One może być prawdziwe, nieprawdziwe, jakieś twoje nawyki. Coś tutaj takiego się wydarza. No co jakby trzeba zauważyć, żeby ruszyć dalej. Największe wyzwanie w tym czasie dla Was, no to jest trójka mieczy właśnie, to jest rozpoznanie tej sytuacji, spojrzenie prawdzie w oczy, pogodzenie się z jakąś rzeczywistością. Um, przyjęcie też jakiejś prawdy, która może przychodzić od kogoś innego w Waszym kierunku. Y, może właśnie odzywacie się do kogoś z przeszłości, albo ktoś z przeszłości się odzywa, coś Wam mówi, coś próbuje Wam przekazać. Może Wy sami się odzywacie, pytacie, dlaczego coś się wydarzyło. Jakaś prawda rodzinna też może wychodzić na jaw, z którą jakoś tam trzeba się pogodzić, ona może dotyczyć Waszej matki. Ale niekoniecznie, no nie. No i jaka jest odpowiedź na tę trójkę mieczy? Piątka denarów. Możliwe, że dobrze by było otworzyć się na taką możliwość, że coś, co uważamy za ostateczne, niemożliwe do rozwiązania, jest jak najbardziej możliwe do rozwiązania. Tak jakby, żeby wyjść z tej swojej biedy i, i przyjąć pomoc z zewnątrz. Nie od dziś wiadomo, że rozwiązania na nasze problemy są dostępne i to chyba na każdy problem, powiedziałabym. I to są różne rozwiązania. Yy, Tylko niełatwe jest wprowadzić takie zmiany w swoje życie. I mówię to z pozycji osoby, która yy, całe życie się zmaga. Jakbym, jakbym się nie zmagała, to bym nie zajmowała się taką pracą, no nie? To chyba jest oczywiste, że, yy, że do takich zawodów, do takich prac jak tarocista, jak terapeuta, psycholog, ktokolwiek, kto pracuje z, z drugim człowiekiem, szukając jakichś rozwiązań jego problemów, sam miał problemy, sam ma problemy, sam się zmaga. Dlatego no, nie chcę brzmieć jako osoba oderwana od rzeczywistości, naiwna, która mówi, że o, wszystkie problemy można rozwiązać. Jakby ja nie mówię, że wy rozwiążecie wszystkie problemy. Ja swoich problemów wszystkich też nie rozwiążę, bo pewnie jestem za cienka w uszach i życia mi na to nie starczy. Będę miała kolejne życie pewnie i będę dalej je rozwiązywać. Um, ale, yy, ale z tego rozkładu wynika, że tutaj jest dostępna pomoc, że jest możliwe rozwiązanie, że, yy, że ta prawda, której, którą dobrze było sobie uzmysłowić, że ona jest gdzieś tutaj niedaleko, dostępna, pod ręką. Żeby ruszyć dalej z jakimś tematem, z którym może już od jakiegoś czasu stoicie w danym miejscu, ten wgląd będzie niezbędny, bo rydwan odchodzi do przeszłości, już nie będzie tak łatwo iść dalej. Będziecie mieli energię, będziecie mieli siłę, będziecie mieli zapał, ambicje, ale mm, są tutaj wyboje jakieś faktycznie. Piątka denarów mówi też o takim mm, ograniczaniu, redukowaniu. Możliwe też, że trzeba pozbyć się jakichś kontaktów, jakichś bodźców, coś ze swojego życia wyeliminować, bo właśnie to blokuje i oddala te, to samo poznanie, które jest tu potrzebne. Największa szansa wasza, wasza w tym czasie, rycerz denarów. Ja rycerza denarów czytam często jako sytuację lub postać, która robi to, co wcale nie jest jej pierwszym wyborem, ale godzi się z obowiązkiem, z koniecznością czegoś. Tu mamy wytrwałość, solidność, obowiązkowość bardzo dużą, ale również w rycerzu denarów właśnie często jest umiejętność przełknięcia, że okej, robię coś, czego nie chcę, muszę. Tak jak on nie chce iść pewnie walczyć, a ona nie chce go puszczać, ale jakoś godzą się z tą całą sytuacją, no nie? Jest jak jest. Trzeba iść. Taka sytuacja. Więc i wy będziecie mieli bardzo dużo do dyspozycji, jeżeli będziecie chcieli to wykorzystać. Będziecie mieli do dyspozycji bardzo dużo samozaparcia, dyscypliny, odwagi, żeby zmierzyć się z jakimiś życiowymi wyzwaniami. Przede wszystkim wydaje mi się, że odnośnie jakiegoś takiego samo, samorozwoju po prostu. Odkrycia jakiejś prawdy o sobie, e, która do tej pory gdzieś była odsuwana, co, co blokowało Was emocjonalnie i utrudniało osiągnięcie spełnienia w jakiejś dziedzinie życia. I tak jak mówię, różne dziedziny życia, bo to i relacje z dzieckiem mogą być, i, i z miłością życia, partnerem, partnerką, różne sytuacje, prawda? Wasza cierpliwość będzie waszą największą siłą, łagodność i y, rycerz denarów to jest energia bardzo dobra do nauki generalnie, bo ym, ona jest spokojna, wy w głowie macie szybko, szybko, ja chcę szybko, ja chcę już, ja bym chciał, chciała już to załatwić. E, ja jestem taka sprytna, sprytny i, i uda mi się to zrobić super szybko. A mm, z tych kart wynika, że właśnie cierpliwość i taka pokora rycerza denarów bardzo Wam pomoże rozwiązać problemy, załatwić jakąś sprawę. Rycerz denarów jako uczeń jest bardzo właśnie taki cierpliwy, jego działanie jest dokładne, metodyczne, on się nie zniechęca porażkami, on wie, że musi bardzo dużo czasu na coś poświęcić, żeby być w tym dobrym. Niektó- niektórzy, niektóre osoby mają, tak? I dzieci, i, i starsi. Ja to obserwowałam i na dziecku, i na osobie dorosłej <laughs> bardzo już, że kiedy im nie wychodzi od razu, to już nie dają rady. Jakby mm, za ciężko jest mierzyć się z jakąś porażką, z tym, że trzeba upaść, podnieść się znowu i tak w koł- i tak w kółko w sumie całe życie, no nie? A, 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 ja w ogóle tak wyciągam ten wniosek na podstawie gry, w grę planszową, gdzie nie, um, nie umie się przegrywać, no nie? <laughs> Tak mi się przypomniało to po prostu. Kiedyś na jakichś wakacjach graliśmy właśnie. Ja, ja i mój partner, siostrzeniec. No i jeden i drugi właśnie mieli du- duże, duży problem z tym, żeby jakoś tak pogodzić się, że nie wygrali. <laughs> Więc, e, e, więc wydaje mi się, że uznanie, że troszkę się tutaj poprzewracacie w tym temacie, bardzo Wam ułatwi, oszczędzi nerwów generalnie. Dobra, w co kierować i jak wykorzystać? W Króla Denarów. Bardzo konkretna, stabilna zmiana. Tutaj mamy umowy, tu mamy y, zmiany nawyków, ale to jest jakby tak na stałe. To jest bardzo konkretne. Um, jeśli macie jakieś wyzwania finansowe, bo tutaj też mamy te pieniądze, ca- cały dół jest złożony z pieniędzy. Od lewej. Piątka denarów, dziesięć denarów, król denarów i rycerz denarów.
I to też się pokazuje, raz na wozie, raz pod wozem. Temat przepracowania jakiejś straty, ale też e, odkucia się jest pokazany. Nau- jakbyście odbierali bardzo ważną naukę odnośnie pieniędzy również. Odnośnie czasami, e, nie wiem, pożyczek, decyzji zawodowo-finansowych, konsekwencji tych decyzji, wydatków. Nie wychodzicie na tym źle, chociaż może być jakieś rozczarowanie. Rozczarowanie, że się, nie wiem, nie dostało jakiejś pracy, że się przepłaciło, że się pieniądze wtopiło, że się nie zarobiło tyle, na ile liczyliście, albo że coś będzie pochłaniać jakieś finanse. Ale tak jak mówię, to, to nie jest jakaś potworna bieda. Jakaś jest strata, ona dotyka, trzeba ją przełknąć, ale jakby dalej ruszacie, ruszacie i nie, nie jest źle, nie, nie ma, nie ma tragedii. O ile tutaj nie będziecie aż tacy narwani, żeby już mieć pozałatwiane, bo waszą siłą jest rycerz denarów i król denarów. Bardzo statyczne ziemskie energie, cierpliwe. Tutaj jest opieranie się na swoim em, dorobku, na czymś konkretnym, na faktach, na umiejętnościach, na dyplomach. A tutaj mamy króla buław i rycerza buław. Tutaj mamy zmienność, ruch, aparycję, coś powierzchownego, urok osobisty. I też jest pokazane, że jeżeli wy byście do kogoś jako osoba podrywająca startowali, to waszą siłą jest stabilność, to, że można na was polegać, te konkretne, bardzo konkretne aspekty waszej, waszej osobowości, również gdyby chodziło o jakieś inwestycje, o jakieś współpracę, umowy podpisywane, to też na tych faktach się opierajcie. Nie na reklamie, nie na P R-ze, nie na kolorowym opakowaniu. Jeżeli byście do wyboru mieli takie osoby, bo przychodzi ten król buław, więc to może być bardzo atrakcyjna osoba, która e, roztacza ciekawe wizje. Patrzcie na konkrety, patrzcie na, na to, co, co tutaj jest dla Was. Coś, co jest mniej spektakularne, ale w dalszej perspektywie bardziej się Wam opłaca. No i tak, co jest nieuniknione? Czwórka kielichów. Nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie wiem, czy brać, czy nie brać, nie wiem, na co się zdecydować. Mam trudność, nie wiem, czy mi to odpowiada, czy w pełni jestem usatysfakcjonowany z jakiejś oferty, z jakiejś propozycji, z jakiejś relacji. Co Was może zaskoczyć w sensie pozytywnym? Rycerz kielichów, kolejny rycerz nam wchodzi, już trzeci, więc będzie dużo ruchu, dużo zmian, dużo niespodzianek. Tutaj może nawet trzecia oferta, trzecia opcja, trzecia osoba wejść, e, która wnosi jakieś inne jakości. E, To jest jakby pokazanie innej perspektywy, wyświetlenie również Wam, pokazanie czegoś, natchnienie, to może tak być. To, co Was pozytywnie zaskakuje, to też jest możliwość właśnie miłości, oferty jakiejś miłosnej w stosunku do Was, również pojednania. To może być postać z trygonu wodnego, rak, ryby i skorpion. Tam mieliście dziewiątkę kielichów i szóstkę kielichów, czyli jakieś zbliżenie emocjonalne i, i znalezienie też osoby, z którą nadajecie na tych samych falach, to również może się wydarzyć. No i jaka jest rada na ten, na ten miesiąc dla Was? Szóstka mieczy. Rozważ przeprowadzkę, rozważ wyjazd, rozważ również to wszystko w sensie meta- metaforycznym, bo sześć mieczy mówi o przesunięciu, mówi o pójściu gdzieś, gdzieś dalej, przesunięciu mentalnym, ale też fizycznym i geograficznym. Więc poruszajcie się gdzieś tam dalej. Nie, nie, uważajcie na to, żeby nie utknąć w jakimś sposobie myślenia, w, nie utknąć w jakiejś ofercie, która nie do końca Was satysfakcjonuje, w jakiejś relacji, żeby szukać, żeby eksplorować, żeby nie poprzestawać na czymś, co zadowala Was tylko w, w części. Sześć mieczy mówi o zmianie położenia, o wyjazdach, więc też może Wam to być tutaj radzone, ale szóstka mieczy to też jest chęć zgłębiania, zbierania informacji, ciekawość, grzebanie, wchodzenie w meandry jakiegoś tematu. W tle macie cesarzową, szóstkę buław i dziesiątkę kielichów. Macie tutaj bardzo duże powodzenie, szczególnie jeżeli chodzi o... W ogóle może być rozwiązany problem macierzyństwa, re, relacji, bo tutaj zobaczcie, jeszcze macie dwa kielichy i kochanków. Więc tak, może chodzić o płodność, może chodzić o powołanie życia na świat, może chodzić o partnerstwo, znalezienie odpowiedniej osoby, wyjście z jakichś animozji i problemów rodzinnych, pogodzenie się z matką lub z obrazem matki, jaki wynosicie w sobie. To nie musi być ta konkretna kobieta. Wy możecie nawet nie rozmawiać, czasami tak bywa. No jakby wiecie, różne są rodziny, czasami ten brak re- relacji jest najlepszą, brak kontaktu jest najlepszą formą relacji dla nas. Więc jakby jest tutaj pogodzenie się, objęcie tego tematu, tematu w sobie. Bar- bardzo piękne czytanie, bardzo piękne. No tylko, że jest ta trójka mieczy i piątka denarów. Jak się na tym nie poślizgniecie, no to, no to jest ta piękna historia tutaj w tle. Tylko tak, no jakby Dla kogoś też może chodzić o wybaczenie, pogodzenie się z czymś oraz temat pewnej cierpliwości lub zasługiwania na coś. Ale to już jest inna historia. Jeśli tego potrzebujecie, to zapraszam na czytania prywatne. Życzę Wam udanego miesiąca i e, oczywiście zachęcam do tego, żeby subskrybować ten kanał oraz by zostawić e, łapkę w górę pod tym filmem, by zostawić jakiś komentarz, emotikonkę dla zasięgu. Mi będzie bardzo miło, bo mi to bardzo pomaga w pozycjonowaniu moich filmów na YouTubie. No tak działa YouTube. Dlatego wszyscy zachęcają, dlatego wszyscy mówią o tym, żeby to robić, żeby komentować, żeby zostawiać te łapki, bo inaczej nasza praca jest nieefektywna. Tak niestety, niestety, niestety działa e, internet. E, No, także ja Wam za to dziękuję i życzę wszystkiego dobrego na ten miesiąc. Jeszcze raz, kochani, sto lat. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.